W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, wycisz mnie tak mocno, jak tylko to możliwe. Wycisz mnie wewnętrznie i zewnętrznie. Uspokój mój umysł. Wprowadź mnie w tajemnicę wniebowstąpienia Jezusa. Przygotuj moje serce, mnie całego, do przeżywania Eucharystii, do ujrzenia Jezusa oczami miłości, ufności i wiary. Poprowadź to przygotowanie.
Duchu Święty, Stworzycielu, ożywiaj moją modlitwę, ożywiaj moje pragnienie pełnienia woli Ojca. Duchu Święty, Stworzycielu, otwieraj moje oczy, by widziały, otwieraj moje uszy, by słyszały, serce, aby czuło. Duchu Święty, Ożywicielu, przyjdź. Duchu Święty, Stworzycielu, ożywiaj moją modlitwę, ożywiaj moje pragnienie pełnienia woli Ojca. Duchu Święty, Stworzycielu, otwieraj moje oczy, by widziały, otwieraj moje uszy, by słyszały, serce, aby czuło. Duchu Święty, Ożywicielu, przyjdź.
Panie Jezu, dobroci nieskończona, Ty, który idziesz do domu Ojca, by przygotować nam, mi miejsce. Ty, który nie zostawisz nas sierotami, nigdy. Dobroci nieskończona.
Pozwól mi wsłuchać się w Słowo Boże. Dotykaj mnie swoim słowem, swoją obecnością, by ta Eucharystia była święta, zbawienna, przemieniająca, uzdrawiająca. W cichości serca, bracie, siostro, przeczytaj Słowo Boże.
Duchu Święty, spraw, by rozważanie do liturgii Słowa przemieniło mnie zgodnie z wolą Bożą. Użyj mego serca, woli, wyobraźni, duszy i ciała.
O co proszę? O dogłębne przekonanie, że moc Jezusa towarzyszy mi na każdym kroku. W dzisiejszej Ewangelii Jezus powierza mi misję. Mam głosić Ewangelię tam, gdzie toczy się moja codzienność. Ona jest całym światem, do którego mnie posyła. Uświadomię sobie, że dzięki mnie wiele osób może spotkać Jezusa. Ode mnie zależy, czy będzie dla nich kimś bliskim, czy dalekim. Jak wygląda moje życie Ewangelią w konkretach dnia, w rodzinie, we wspólnocie, w pracy. Przywołam z wdzięcznością osoby, które przekazały mi wiarę, rodziców, którzy przynieśli mnie do chrztu, kapłana, który mnie ochrzcił i wielu innych, którzy troszczyli się o mój rozwój duchowy. Kto to jest? Pomodlę się za nich. Jezus zapewnia mnie, że jeśli Mu uwierzę, będę mógł w Jego imię dokonywać rzeczy po ludzku niemożliwych. Wsłucham się w Jego słowa i będę prosił o wiarę w moc Jego słowa. Jakie przeżycia budzą we mnie Jezusowe obietnice? Ilekroć słucham z wiarą słowa, tylekroć dokonuje ono wielkich, wielkich rzeczy w moim życiu. Nie zawsze dostrzegam je od razu. Moja wiara w moc słowa sprawi, że będę je głosił z mocą. Takiej władzy udzielił mi Jezus przed swoim odejściem do nieba. Owoce objawią się w swoim czasie. Razem z uczniami będę się wpatrywał w Jezusa wstępującego do nieba.
Wstępuję do Ojca, czyli pozostaje blisko mnie. Ojciec jest tam, gdzie są Jego dzieci. Ilekroć mówię Ojcze nasz, który jesteś w niebie, tylekroć wyznaję, że jest przy mnie razem z Jezusem. W żarliwym wołaniu zwrócę się do Ducha Świętego, aby wlał we mnie głębokie przekonanie o bliskości Ojca i Syna. Duch Jezusa codziennie tchnie we mnie przez Słowo, posyła mnie, towarzyszy mi w głoszeniu Ewangelii. Będę powtarzał, wierzę, Boże, że Ty zawsze jesteś ze mną. Gdy kapłan będzie przygotowywał wino z kroplą wody i chleb, ofiaruj, bracie, siostro, to, co teraz przeżywasz. Wszystko, bez lęku. Wszystko, co sprawia ci ból, czego nie rozumiesz, co przygniata cię, wszystko, co dotyka twoją rodzinę, małżeństwo, rodzicielstwo. Ofiaruj. Jak dziecko, które poturbowane, pełne lęku, przychodzi do najczulszego Ojca, do najlepszego przyjaciela i z bezradnością, ale i ufnością staje przed nim, by oddać to cierpienie i szukać ulgi. Niczego nie zostawiaj dla siebie, lecz wszystko oddaj Bogu. Jemu zależy na tobie. On wie, z jakiego powodu jesteś w takim stanie. Zna słabości. Nie kombinuj. Bądź szczery, bądź szczera.
Duchu Święty, spraw, aby każde słowo, które będzie wypowiadał kapłan, które i ja będę wypowiadać, było świadome w czasie tej Eucharystii. Skieruj, Duchu Święty, moje serce, mój wzrok na Chrystusa, gdy będzie do mnie mówił: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Niech ujrzę Jego mękę oczami wiary, oczami serca. Niech ujrzę Jego miłość, która chce się dzielić ze mną i przyjąć wszystko na siebie. Bierzcie i pijcie. Niech te słowa z głębi mego serca zostaną przyjęte. Niech ujrzę Jezusa umęczonego za moje grzechy i słabości. I dalej prowadź mnie, Duchu Święty, w pełnym skupieniu na każdym słowie, na każdym geście, na wszystkim, co się dzieje przy ołtarzu. Gdy będę mówił: Ojcze nasz, niech całe moje serce, dusza, umysł i ciało woła do Ojca. Pozwól mi, Duchu Święty, ujrzeć Jezusa stęsknionego, który czeka na mnie w tej świętej hostii. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja, cała dusza moja, całe życie moje, umysł mój, relacje, małżeństwo, rodzina, środowisko, wspólnota, parafia.
I idź, bracie, siostro, całkowicie skupiony, skupiona na Jezusie. Nawet jeśli w tle śpiewają, niech Twoje skupienie będzie całkowicie skierowane na Jezusa, na tego, który może przemienić wszystko, na tego, który wstępuje do domu Ojca, by przygotować Ci miejsce, na tego, który nie zostawia Cię sierotą tu na ziemi, lecz jest zawsze blisko. Co więcej, teraz będzie w Twoim sercu. Uśmiechnij się do Niego i będąc już z powrotem w ławce, ciesz się Jego obecnością. Pozwól Mu mówić do Twego serca. Panie, daj nam usłyszeć Twój głos. Dotykaj nas swoją miłością. Niech Twoje ciało nas przemienia, uzdrawia i uwalnia, uświęca i prowadzi do domu Ojca. Nas i tych, których mamy w naszych sercach. Spędź ten czas z Jezusem.
Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia, a Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia.
Przyjmij to błogosławieństwo, bracie, siostro, i bądź żywym świadkiem obecności Jezusa w świecie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.